Cześć, witam w poniedziałek. O, pewnie jeszcze mnie nie widać, już jestem. Cześć, witam. Słuchajcie, ja dzisiaj sobie działam z tym, na co nie miałem czasu, czyli z, yy, przykręcam, znaczy staram się szukać patentu na to, żeby mi nie skraplała się woda na narzędzia, yy, kiedy jest przymrozek, a dzisiaj był, więc już się tworzy ta woda. Yy, myślałem, że może zrobię to styropianem i okleję, ale w sumie nie. Mam membranę, spróbuję pierw to, najtańsze wyjście, sto złotych i po temacie. Nawet mi się w miarę ją udało naciągnąć, także jest ok, jestem już na końcówce. Yy, I takie mam sprawy porządkowe teraz przez dwa dni, ponieważ yy, jutro po południu prawdopodobnie będę miał dostawę hydroizolacji, którą użyję. A ogólnie wyglądało to tak, że ostatnio po tym jak yy, jeden z przedstawicieli Hydrostopu yy, zauważył mój film na, na YouTubie, jak odizolowywałem te supy ich produktem, odezwał się do mnie, <clears throat> bo zobaczył właśnie na filmie, że mam tam ten problem z wilgotnymi ścianami i że, że się obawiam o tą hydroizolację całą, że to będzie jedna wielka muka. Zaproponował mi wyjście z hydrostopu. Nazywa się to zaprawa wodoszczelna numer czterysta jeden. Nakładamy ją blachą pięć milimetrów. Jest na bazie piasku, cementu i jakiegoś środka penetrującego, który krystalizuje sobie ten beton i zapobiega dzięki temu, e, znaczy uwodoszczelnia go tak naprawdę, także woda żadna nie przechodzi przez to i, i, i jest spoko i to działa. Także słuchajcie, e, fajnie wyszło. Jeszcze fajnie też to wyszło dla mnie kosztowo, jeśli chodzi, fajny rabacik dostałem, także, także idę w to. Ogólnie cena jest podobna do, do Bornita tak naprawdę, tego wychodzi. To jest w workach po dwadzieścia pięć kilo, tam dwa metry chyba z worka wychodzi mniej więcej, można urobić tego. Nakładamy to bez żadnych gruntów, bez niczego, prosto na ścianę leci i tyle. I mamy gotowy, goto, gotową hydroizolację. Także idę, idę w to, to robię. W środę rano zaczynamy, mam nadzieję, że dotrze do mnie materiał już jutro. Także fajnie, fajnie wyszło. I co? Będziemy z tym działać. Bornit zaraz pakuje na paletę, streczuję dookoła i jak tylko dostanę cynkę, to wysyłam go z powrotem. I tyle. I będzie można uderzyć z robotą do przodu w końcu. Mam nadzieję, że, że to zacznie coś iść, bo ostatnio to stanęło sobie trochę. No ale co?
Grunt, że jest coś, co mogę użyć już teraz na te mokre ściany i się nie przejmować tym, tym wszystkim. Teraz będę działał sobie, nie wiem, takie pierdóły same, jakieś tutaj organizacyjne rzeczy. Eee, może dowiem się też na temat zasypu, piachu zasypowego, jak to wygląda i o ile wcześniej muszę zadzwonić. Eee, bo nie wiem, jak to będzie z tym po nałożeniu e, tej hydroizolacji, jak szybko będę mógł przykleić X P S a na nią. Więc może będzie lepszym wyjściem, e, zanim będę robił X P S a, e, po prostu zasypać sobie e, ten, ten cały fundament i działać tam, a tutaj dać temu fajnie obeschnąć. O ile będzie taka potrzeba, jeszcze się dowiem na pewno, jak to będzie wyglądać i tyle. To co, ja, ja tu sobie działam dalej, idę ogarniać i będę się odzywał na pewno. Zobaczymy, czy jutro dotrze materiał. O, chodź tutaj. Czy dotrze materiał i, i będziemy działać. Dobra, to ja uciekam. Pozdrawiam Was, trzymajcie się tam i do zobaczenia niebawem. Na razie, cześć.